Hejka, ja jestem Ola, dzisiaj jest 20 marzec, czyli czwartek, a oto fragment dzisiejszej Ewangelii. Jeśli Mojżesza i proroków nie słuchają, to nawet gdyby ktoś powstał z martwych, także nie dadzą się przekonać. I po prostu w tym fragmencie chodzi o to, że jeżeli ktoś nie chce uwierzyć, to nawet jeżeli po prostu ktoś by zmartwychwstał i zaczął mówić o wierze, zaczął komuś po prostu tłumaczyć wiarę, to ta osoba i tak, i tak w to nie uwierzy, no bo po prostu ona nie chce uwierzyć w Boga i w Jezusa i w ogóle w wiarę. I jeżeli macie taką osobę w rodzinie, na której wam bardzo zależy, to waszym ewangelicznym challenge'em jest, żeby pomodlić się do Boga o jakby wiarę dla tej osoby. Zostawiajcie łapki w górę i suby. Pa, pa!